Cześć, dzień dobry. Dzisiaj zrobimy sobie taką krótką pogadankę na temat tego, jak dbam o brzuch. W ogóle wiele osób pyta o moje treningi, o moją dietę, jak jem, co jem. Zatem pomyślałam, że nieco więcej o tym opowiem. Ja akurat jestem w trakcie przygotowywania posiłku, śniadania dla siebie. Zrobiłam sobie niezły post przerywany i to jest też temat, który poruszę w dzisiejszym filmie, bo to już jest taki mój styl życia. Natomiast od samego początku. Jak wiecie, ja ćwiczę już dosyć długo, bardzo regularnie. W sumie to już przestałam liczyć, ale w sumie to jest mi łatwo to policzyć, bo zaraz rok po tym, jak urodziłam mojego syna, a że syn ma nieco ponad 6 lat, zatem ćwiczę nieco ponad 5 lat, bo minął rok od urodzenia, jak zaczęłam ćwiczyć regularnie. Zatem można powiedzieć, że już 5,5 roku mija moich regularnych ćwiczeń i jak o tym pomyślę, to jestem w szoku. Natomiast tę sylwetkę, którą gdzieś tam u mnie widzicie, no to wyrobiłam sobie całkiem szybko. To nie jest kwestia 5,5 roku, nie. Ja tę sylwetkę wyrobiłam może w pół roku. Tak naprawdę po 2 tygodniach zaczęłam widzieć pierwsze efekty. Jestem szczupłą osobą, więc w momencie jak zaczyna człowiek ćwiczyć i dodatkowo z hantlami, z większym obciążeniem, to efekty są widoczne bardzo szybko. Zatem ja sylwetkę sobie wyrobiłam w jakieś pół roku. Były oczywiście momenty, kiedy ćwiczyłam więcej i wtedy ta sylwetka była o taka wow, że każdy mięsień był ładnie zarysowany, zarówno ramiona, plecy, brzuch, nogi. A czasami był taki moment, że sporo odpuszczałam. Był nawet pełny miesiąc, kiedy w ogóle nie ćwiczyłam, bo nie byłam w stanie psychicznie ani fizycznie, więc różnie to było. Były momenty, kiedy ćwiczyłam głównie jedną partię ciała, bo na tej partii ciała najbardziej mi zależało, chociażby nogi. Na nogi ćwiczę najwięcej. W ogóle ćwicząc nogi, ćwiczę jednocześnie pupę, trzymając w rękach hantle, no to gdzieniegdzie też modelują mi się ramiona, więc ćwicząc nogi czasami mam wrażenie, że trenuję całe ciało i to jest taki skutek uboczny tego, bardzo fajny zresztą. Ale tak, staram się rozkładać to sobie Ćwiczenia na każde partie mięśni rozkładam sobie w tygodniu na różne dni i tak jest najlepiej. Na przykład w poniedziałek robicie sobie nogi, we wtorek robicie sobie brzuch, środę załóżmy odpuszczacie, czwartek robicie ramiona, piątek robicie znowu nogi i tak na zmianę, a w niedzielę na przykład zrobicie sobie cardio, tak żeby przyspieszyć w ogóle swój metabolizm i to jest bardzo fajne. Treningi treningami. Aktywność fizyczna jest bardzo ważna, ale możecie ćwiczyć w nieskończoność i jak będziecie się na przykład załóżmy dalej objadać, opychać, jeść wszystko, co popadnie, no to samymi treningami brzucha nie zrobicie. Brzuch robi się również dietą. I tu nawet bym powiedziała, że to tak, ja ekspertem nie jestem, ale myślę, że tak pół na pół, a nawet w 60 czy nawet 70% dietą <laughs> robicie brzuch właśnie. Więc świadomość tego, by wybierać produkty, które są zdrowe. Nie mówię, że ja jem zdrowo, bo czasami nie potrafię sobie odpuścić słodyczy, nie potrafię sobie odpuścić cukru. Są rzeczy, które naprawdę bardzo lubię i z nich nie zrezygnuję. Natomiast wybieram świadomie i na przykład rano jem jajko, awokado, pomidory, stawiam na warzywa bez chleba i glutenu. I obiady również, głównie jest to mięso i warzywa. Oczywiście czasami są ziemniaki, czasami jest ryż, ale makarony, powiem Wam, że ja rzadko stawiam na makarony, rzadko u mnie na obiad pojawia się makaron. Jak mam catering w pracy, to zwykle też makaronu nie wybieram, tylko jakieś takie tradycyjne dania albo fit dania. I makaron najczęściej zjadam z rosołem albo z jakąś zupą, bo zupy uwielbiam i zupy z makaronem są ok, ale takie dania główne typu spaghetti czy coś przesmażane z jakimiś dodatkami z makaronem, nie. Rzadko to się u mnie... I akurat to makaron to jest taki produkt, który totalnie sobie mogę odpuścić i nie muszę go jeść, a makaron jest tuczący, więc świadome wybieranie produktu. Natomiast to, co jeszcze stosuję, to właśnie post przerywany. Natomiast z tym postem przerywanym to było tak, że ja zaczęłam zupełnie w sposób nienaturalny, bo ze względu na stres i ściśnięty żołądek przestałam jeść. Przestałam jeść długimi godzinami i w nienaturalny sposób jakby przeszłam na ten post przerywany. Mój organizm zaczął pobierać energię z tkanki tłuszczowej i bardzo szybko zaczęłam zwyczajnie chudnąć.
Natomiast trwało to też tak długo u mnie, że w sposób jakby naturalny stało się to moim stylem życia i normalnie stosuję właśnie post przerywany, bo zauważyłam zwyczajnie, że to działa. Ja w ogóle nawet nie czytałam na ten temat żadnych książek, nikogo nie słuchałam i nigdy nie brałam na serio pod uwagę wdrożenie jakiejkolwiek diety do mojego życia. Stało się to w sposób taki jakby nieoczekiwany. Natomiast każdy organizm jest inny i na skutek stresu jedni mają tak, że idą do lodówki i właśnie spożywają jedzenia bardzo dużo w wyniku podwyższonego kortyzolu, a niektórzy właśnie mają tak, że nie jedzą nic, mają ściśnięty żołądek i nie mogą nic przełknąć. I w moim przypadku właśnie tak było. I chociażby gdyby postawić przede mną najlepsze danie na świecie, to w wyniku stresu i ściśniętego żołądka mogłabym zjeść tylko trochę, ale nic więcej, bo od razu mam efekt taki wymiotny i po prostu zwyczajnie nie mogę nic przełknąć. I post przerywany, taki, który już stosuję zupełnie świadomie i naturalnie, no to trwa u mnie jakieś 16 godzin albo 18 godzin, a to okno żywieniowe, kiedy spożywam posiłki, trwa u mnie 6 albo 8 godzin. I to jest... Natomiast ten post przerywany też może odbywać się trochę inaczej, na przykład można pościć 2 razy w tygodniu przez 24 godziny, a na przykład w weekendy jeść wszystko i o każdej porze. Ten cały cykl trzeba dostosować pod siebie i pod swój styl życia. I dopiero teraz tak naprawdę, słuchajcie, zaczęłam się tym interesować tak na poważnie i dowiadywać się, jakie to może mieć dodatkowe efekty takie prozdrowotne. I okazuje się, że postem przerywanym można wyeliminować choroby, cofnąć cukrzycę, nadciśnienie oraz inne choroby, które dotykają dzisiejsze współczesne społeczeństwo. I jest jedna książka, Post przerywany dla kobiet. To jest książka pisana bardzo prostym językiem, szybciutko się ją czyta. I jeśli potrzebujecie jakiejkolwiek motywacji albo żeby dowiedzieć się nieco więcej, czym jest właśnie post przerywany i jak do tego podejść z mądrą głową, no to możecie sobie skorzystać, poczytać. Teraz jest okres wakacyjny, mamy dłuższe dni, więc na pewno znajdziecie czas, żeby sobie przysiąść z książką i poczytać. Więc jeśli kiedykolwiek zastanawiałyście się nad postem przerywanym albo jesteście w trakcie i potrzebujecie takiej mobilizacji, No to polecam. I kolejna rzecz w przypadku mojej diety, to też zrezygnowałam zupełnie świadomie z chleba. Nie mówię, że całkowicie z glutenu, bo nie, ale tak, z chleba. Na co dzień rano nie jadam w ogóle chleba. Albo są to jakieś koktajle, albo są to jakieś sałatki. Ja bardzo lubię śniadania na słodko, więc sięgam po owoce i rano chociażby na przykład jest to awokado, mango pokrojone na mniejsze kawałki. Są to maliny albo truskawki, albo borówki, do tego jogurt, orzechy i zjadam coś takiego na śniadanie i to jest bardzo dobre. Albo są to właśnie koktajle też białkowe z masłem orzechowym, może być odrobina mleka. Z mlekiem to też różnie, więc to też każdy musi dostosować pod siebie. Ja też staram się to mleko ograniczać i raczej sięgać po wodę. Ale tak, masło orzechowe też, orzechy. Ja w ogóle ostatnio bardzo dużo orzechów zjadam, różnych. Orzechy włoskie, migdały, orzechy laskowe, nerkowce. Więc tak, orzechów ostatnio bardzo dużo u mnie. Awokado też bardzo często. Pomidory uwielbiam. No i jakieś zielone dodatki, koperek, pietruszka i roszponka albo miks sałat. Coś takiego. Teraz właśnie powinnam częściej sobie robić takie greckie sałatki, zdecydowanie. Natomiast na obiad mięso i warzywa. Jak już sobie coś robię na przykład w weekendy, no to staram się nie sięgać absolutnie po żadne ziemniaki czy tam ryż. Ryż oczywiście mam, ale ryż najczęściej gotuję właśnie do dań, do zupy akurat, do pomidorowej, bo my pomidorową zjadamy z ryżem, nie z makaronem akurat. Ale ryż czasami do takich chińskich dań, no to wiecie, to musi być. <laughs> Więc mamy tak, aktywność fizyczna, świadome wybieranie zdrowych produktów, też patrzenie oczywiście na skład i sięganie po dużą ilość warzyw. A propos też napojów, picia wody i tak dalej. Ostatnio woda mi nie wchodzi, ale za to bardzo lubię herbaty ziołowe. I w moim przypadku, ja już też się przyzwyczaiłam, bo to już trwa od kilku miesięcy, że piję połączenie mięty, melisy oraz rumianku. W ogóle te zioła mają też działanie uspokajające, przeciwzapalne, więc mówi się o tym, żeby pić takie herbatki, takie zioła na przykład przed snem, bo jest większe prawdopodobieństwo, że łatwiej będzie Wam zasnąć, ale akurat ja piję te herbaty I rano, z samego rana, bo lubię, w ciągu dnia, między posiłkami i też wieczorem przed snem. I rumianek, mięta i melisa to są takie zioła, które też mi po prostu smakują i piję je cały czas. I też jeśli czuję, że w moich jelitach jest coś nie tak, się przelewa, no to też wtedy sięgam po te herbaty, bo one mają działanie regulujące pracę jelit. I dalej działanie, które reguluje pracę jelit. Więc mamy tak, zdrowe <laughs> wybieranie produktów, aktywność fizyczna, dieta. No i słuchajcie, też w sumie zabiegi. Natomiast zabiegi takie domowe i masaże. Masaże i ja na przykład się roluję, czyli mam takie dosyć spore narzędzie, które ma igiełki i wykonując masaż nie tylko brzucha, ale też pośladków i ud, wywołuje, ta skóra robi się zaczerwieniona, w ten sposób wywołuje stan zapalny, ale to powoduje, że regenerujemy skórę i stymulujemy do produkcji kolagenu oraz elastyny, czyli zachęcamy tę skórę właśnie do takiej intensywnej regeneracji już samej skóry, więc na przykład jeśli macie obwisły brzuch, ta skóra jest rozciągnięta, bądź macie też jakieś blizny, no to to jest dobre narzędzie do stymulacji i regeneracji tej skóry. To narzędzie, które też ujędrnia, ale jak ze wszystkim trzeba być bardzo regularnym. Nie stosować tego, nie wiem, raz na tydzień, nawet częściej, raz na miesiąc to już w ogóle to nic nie da. Trzeba być naprawdę regularnym. Ja zresztą mam dwa takie wałki, jeden nieco większy, który stosuję właśnie na uda, pośladki i na brzuch. No i mniejszy wałeczek, który jest z przeznaczeniem do twarzy, szyi. I tutaj twarz i szyję też regularnie roluję do takiego momentu, że ta skóra robi się wręcz zaczerwieniona, wywołuje stan zapalny, ale dzięki temu ta skóra się regeneruje, no i jest jędrniejsza, owal twarzy się poprawia. Zresztą, słuchajcie, teraz na rynku mamy tak cudowne kosmetyki do pielęgnacji i ten rynek kosmetyczny poszedł niesamowicie do przodu. Chociażby teraz BasicLab ma w swojej ofercie mikroigły i to jest produkt, który ma w swoim składzie strukturę pochodzenia z gąbek morskich, takie mikroigiełki, które Mają szansę przeniknąć głębiej w warstwę rogową naskórka. I jak nakładacie ten kosmetyk na skórę, no to wyraźnie czujecie nakłucia. I dla mnie to jest coś takiego wow. Ja nie mogłam uwierzyć przy pierwszej aplikacji, że coś takiego w ogóle czuję na skórze, ale słuchajcie, to naprawdę działa. I co więcej, ten efekt tych mikronakłuć na skórze może utrzymywać się do 72 godzin. I na przykład jak ten produkt nałożę wieczorem na twarz. Mówię o tym dlatego, że myślę, że spokojnie te kosmetyki można nakładać również na brzuch bądź na miejsca, które są dla Was problematyczne i chciałybyście w jakiś sposób zareagować. No to myślę, że ten kosmetyk nie tylko sprawdzi się na skórę twarzy, ale też szyję, dekolt, pośladki, uda, brzuch, czy może gdzieś na ramionach. Czemu nie? No to już tylko wyobraźnia nas ogranicza. Natomiast no to działa. Zresztą jest mnóstwo filmów na ten temat, posłuchajcie sobie na YouTubie. Są też jakieś artykuły czy wpisy w sieci, w internecie, więc warto sobie wyszukać. No te mikroigły są takie, słuchajcie, innowacyjne. I to, co chciałam jeszcze powiedzieć, to na przykład jak ten produkt nakładam wieczorem na skórę twarzy, to na drugi dzień jak aplikuję podkład gąbeczką, to w dalszym ciągu czuję te mikronakłucia przy każdym dociśnięciu gąbką. I później wieczorem też jak zmywam makijaż i dotykam tej twarzy palcami, to tam, gdzie przesuwam, czuję na nowo znowu te mikronakłucia. I żebyście mnie dobrze zrozumiały, w ciągu dnia no to nie czuć tego absolutnie, tylko w momencie jak coś zaczynacie robić z twarzą, zmywacie makijaż, dotykacie jej, nakładacie podkład gąbką, to czuć te mikronakłucia, ale ten stan utrzymuje się do 72 godzin i to nie boli. To jest po prostu takie dziwne uczucie jakby mrowienia, pieczenia, ale to jest jeszcze coś innego. To są naprawdę jakby takie mikronakłucia. To jest jeszcze takie dziwne uczucie na skórze. Natomiast no to są kosmetyki, które już wnikają głębiej i również odpowiadają za te działania naprawcze. I akurat też ten kosmetyk z BasicLab, on ma tam w sobie peptydy, jakieś tam inne produkty, więc sobie poczytajcie. Więc też zabiegi takie domowe, które możecie robić sobie oglądając telewizję, czytając książkę, słuchając muzyki bądź cokolwiek. I pielęgnacja również. I włączając w to wszystko i będąc regularnym w każdym aspekcie, jesteście w stanie osiągnąć zadowalające efekty. I w taki sposób ja o siebie dbam. Także uwaga, teraz właśnie sobie szykuję danie moje ulubione na śniadanie. I to będą zapiekane pomidory w piekarniku z No zobaczymy, co jeszcze tutaj dołożę. Na pewno pójdę do ogrodu i zerwę sobie oregano, więc to będzie na pewno z ziołami. Oliwa, sól i zobaczę, czy mam jakieś orzechy albo pestki dyni. No tutaj chociażby dobrze się sprawdzą. No i później do tego burrata i awokado. Do tego dania specjalnie zakupiłam sobie to naczynie, bo brakowało mi czegoś takiego, a tak często sobie robię takie właśnie śniadanie, że stwierdziłam, że mi się przyda. Zresztą to naczynie jest niesamowicie uniwersalne, bo też możecie zapiekać tutaj jakieś inne dania, robić jakieś też tarty, zapiekanki w takim naczyniu, więc tak, bardzo uniwersalne i nadaje się do piekarnika. Wałek. <laughs> Tak, to jest wałek, słuchajcie, z igiełkami do masowania ciała. On jest dosyć taki duży, więc idealnie sprawdza się na pośladki, na uda i na brzuch. No taki, wiecie, konkret. <laughs> I zaraz sobie tego użyjemy. Pokażę Wam, jak wygląda taki zabieg u mnie. I tutaj, słuchajcie, jest ten kosmetyk od BasicLab, czyli stymulujące serum peptydowe. I tutaj są dwie wersje. Tutaj mamy boost 25% kompleksu peptydów. No i tutaj mamy właśnie te czynniki wzrostu, egzosomy Cika, o ile dobrze to czytam, i mikroigły. I nie spotkałam się z tym, aby ktoś wcześniej mówił o tym, aby stosować w inne miejsca na ciele niż twarz i szyja. Natomiast why not? Skoro ten kosmetyk jest tak dobry, no to myślę, że swobodnie można korzystać również i na inne miejsca na ciele, jeśli są dla nas problematyczne i chciałybyśmy tę skórę ujędrnić i jak najlepiej właśnie zareagować. Natomiast jeszcze zanim do tego przejdziemy, to nie wspomniałam o jeszcze jednej rzeczy. Otóż jak wygląda dieta w moim przypadku, ilość posiłek i ilość posiłków, bo też w sumie często mnie o to pytacie, więc tak, odpowiem Wam zupełnie szczerze.
Że u mnie posiłki w ciągu dnia to są to dwa albo są to maksymalnie trzy posiłki w ciągu dnia. Więc powiedziałabym, że bardzo rzadko. Weekendami, czyli to jak teraz, kiedy śniadanie jadam dosyć późno, no to śniadanie to jest mój pierwszy posiłek gdzieś koło godziny 11 albo nawet 12. No i drugi posiłek to jest obiad i później już nic nie jem, czyli to są dwa posiłki w ciągu dnia. W tygodniu najczęściej, no to z samego rana lubię zjeść śniadanie, potem mam obiad i bardzo często też jest jakiś tam trzeci posiłek, załóżmy przed wyjściem z pracy, a jak nie, to wieczorem, ale to nie zawsze się zdarza i jest to albo kolacja, albo właśnie w pracy jest to coś słodkiego i z kawą. Ja słodycze lubię, więc zdarza mi się je podjadać, ale chcę tutaj od razu do tego nawiązać, do podjadania i nawet podjadania zdrowych przekąsek, no to jest, słuchajcie, mit. Podjadanie nawet tych zdrowych przekąsek to jest wyrzut insuliny za każdym razem i walka z cukrem w organizmie. Zatem mitem jest w ogóle dieta częstego jedzenia z małymi posiłkami. To jest mit, bo za każdym razem macie, zjadając coś, za każdym razem zjadając coś nawet małego, macie wyrzut insuliny i to powoduje, że wasz organizm przyzwyczaja się do wyrzutu tego insuliny i pobierania energii z tych nowych posiłków i rozkłada to w dłuższej perspektywie, tak długofalowo. I bardzo często jest też, że odczuwacie wtedy głód. Natomiast stosując post przerywany, i ja tutaj się podpisuję zarówno obiema rękami, nie odczuwamy głodu. I mogę Wam tutaj chociażby podać przykład, bo wielokrotnie się na tym łapałam, że faktycznie jak to jest, że nie czuję głodu. A kiedy nagle zaczynałam zjadać częściej i nawet zjadać kolację, to na drugi dzień z samego rana odczuwałam głód i ja musiałam zjeść to śniadanie, bo czułam normalnie głód i że mój organizm potrzebuje coś zjeść. I najczęściej dzieje się tak właśnie, kiedy jadam często, kiedy zjadam kolację o godzinie 20, 21 albo 22, to jest wtedy krótki czas do momentu, kiedy wstaję rano i ja już czuję głód, żeby coś zjeść. Natomiast w momencie stosowania postu przerywanego nie ma w ogóle tego uczucia głodu w ogóle. I jak zjadam ostatni posiłek chociażby o godzinie 16, to na drugi dzień rano, nie jedząc nic kompletnie już później i żadnych przekąsek nawet, to na następny dzień z rana nie czuję głodu i nie muszę jeść śniadania, nie muszę sięgać po cokolwiek i mogę sobie ten stan niejedzenia wydłużyć. I ja się pod tym podpisuję obiema rękoma. Naprawdę to działa i widzę sama po sobie. Zatem częste jadanie małych posiłków i podjadanie zdrowych przekąsek to jest absolutnie mit. Lepiej jeść rzadziej, nie podjadać żadnych przekąsek i robić sobie dni, kiedy po prostu możecie jeść wszystko, ale pozwolić sobie też w tygodniu na te dni i posty przerywane i nauczyć się cieszyć zarówno tym momentem, kiedy możecie jeść wszystko, ale i też tym momentem, kiedy nie jecie w ogóle, bo również i z tego można czerpać przyjemność. Serio. I to jest też kwestia przyzwyczajenia, przestawienia i wdrożenia w swój własny styl życia. Ja jadam właśnie rzadko, natomiast ja też nie chcę być tutaj, nie chcę, żeby ktoś się na mnie wzorował, bo każdy z nas prowadzi zupełnie inny styl życia. I jeśli na przykład też borykacie się z jakimiś chorobami, to warto odpowiednio wcześniej też to skonsultować z lekarzem, jeśli chcecie coś zmienić w swojej diecie tak radykalnie. Także no, trzeba do tego podejść z mądrą głową i lepiej jest to skonsultować odpowiednio z kimś innym wcześniej. Dobra, więc tak, mamy roller. Ja już nie pamiętam dokładnie, jaka to jest marka, też nawet to nie jest opisane, nie pamiętam. W każdym razie na pewno pojawią się pytania, więc zostawię Wam opis oraz link do tego na dole w opisie pod filmem. Tak samo też do tego kosmetyku z mikroigłami. No i pokażę Wam, jak ja to robię. Nic specjalnego. I taki masaż wykonuję nie tylko na brzuch, ale też głównie na pośladki, chociażby, żeby ewentualnie zmniejszyć widoczność rozstępów. Jeśli macie jakieś blizny po zabiegach, to również taki sposób masażu może zregenerować Waszą skórę. Jeśli Wasza skóra jest mocno rozciągnięta, brakuje jej jędrności. Wywołanie takiego stanu zapalnego, ta skóra już się powoli robi zaczerwieniona, no to to wzmaga i pobudza produkcję kolagenu oraz elastyny w skórze i pobudza ją do regeneracji. Ponieważ może się okazać, że skóra jest lekko właśnie taka przesuszona i podrażniona, no to mam tutaj oliwkę po to, aby skórę nawilżyć.
I zwykle trwa u mnie to chwilę, nieco dłużej, jestem wtedy dokładniejsza, ale mniej więcej tak to właśnie przebiega, czyli roller i oliwka, żeby ciało nawilżać, albo jakieś masło, które jest tłuste i wtedy jest ok. Natomiast tego rodzaju produkty warto stosować naprzemiennie. Jednego dnia taki roller z igiełkami i serum z mikroigłami to może być za dużo, bo wtedy pogłębiamy sobie ten stan zapalny, więc lepiej jest stosować to sobie na zmianę, oczywiście z przerwami, ale innego dnia, nie jednocześnie.